Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Survival według kobiet. I tak, chcę powiedzieć tylko, że no jak widzicie nie mam teksturki, bo niestety, uwaga, uwaga, jest 1.9. Tak, wersja Minecrafta jest 1.9, długo wyczekiwana. Ja wam nagram przegląd, ale to może tak za kilka dni, bo dzisiaj planuję jeszcze sposoby nagrać, ponieważ jutro nie będę miała czasu, więc dzisiaj nagrywam. No i co? Zobaczmy, co się zmieniło. A zmieniło się dużo, powiem. Tam, da, da, dam. O, akurat. Tak farma rośnie. Nie skocz na to. Nie to. To. Mam nadzieję, że mi tu tak kurde nie wejdą. A wy się rozmnożycie? No to nie, to tylko krowy. W sumie też trzeba będzie zrobić tą jakąś osadę, taką miejsce. Trzeba by wziąć jakieś krowy, kurde, nie krowy. I zrobić im tu gdzieś zagrodę, żeby się rozmnażały i żeby... Nie ma. No bo to tak... O. Nie wiem, czy będziecie słyszeć, ale jest bardzo inny dźwięk drzwi. Znaczy, no on jest minimalny, ale wiecie. Tak, proszę. Proszę bardzo. Sufit usunęłam, ponieważ nie mogę, bo tutaj już jest u góry... No u góry jest coś, więc... Nie mogę, ale ja uznałam, że to jest nieładne, nie pasuje, a skoro już mam dół taki, no to góra chyba tak nie pasuje, nie? Tutaj są. Nie wiem, dać tu, czy... Dobra, dajmy tu. Tak mam też chlebcio. U góry chlebcio mam. No bo mam już pszenicę, no to robię sobie chlebcio. O proszę, chlebcio, sadzonka, to pyk, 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 pyk. Coś jeszcze mam wziąć? Może diorycy wezmę i andesy, szkło, piasek, jedzenie. W sumie wezmę wszystko.
Dobra. No i proszę, i już o dwie skrzyneczki więcej. I dobra. To tak. Hop, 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 hop. Tu będą jakieś takie, wiecie, pierdoły. Tutaj będą nasze amu amu. Tutaj będą różne. Tutaj mamy szkło. Tutaj mamy piasek. Tutaj będzie andezyt. No a tutaj granit. No i wszyscy są happy. Tak, stać mnie było tylko na dwie tabliczki, więc więcej nie mam. Musimy też iść się drewna dorobić, bo <laughs> jesteśmy biedni, tak. My biedacy, my... Ja mam... Nie mam łopaty, a łopata się może przydać, żeby komuś na przykład przywalić łopatą. No. I go, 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 go. Dobra. To są moje drzewa. Nie, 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 nie zetnę nigdy w życiu. Zetnę tylko jakieś inne, ale moich nigdy w życiu. Ja się przy nich witam, one są moje kochane. Świnia na drzewie. Mało oryginalne. No. W sumie nie może lagować. O. No. Nie laguj. O. Tak, robimy drewienko w leniwe popołudnie. Tak, no. O, popołudnie. No. To jest gdzieś lawa? Tak, słyszę tu ewidentnie gdzieś lawę. Ale gdzie? Gdzie tu lawa? Znaczy ja wiem, że... Przepraszam was. Mówiłam, że ścina? No to właśnie wiecie już dlaczego ścina. A.
Nie, tutaj nie ma jaskini. Skąd ja tą lawę słyszałam? Nie, teraz wodę słyszę. Mam urojenia. Jestem chora na mózg. Skoro się już wungiel prosi o to eks. Ojej, mam 10. level. A, i mam nadzieję, że zostawiliście jakieś komentarze. No bo chcę po prostu wiedzieć, jakie gry wy lubicie. No i nagrać, sprawić wam tę przyjemność. Na przykład Papudze.pl, która zmieniła nick. Ja wam w opisie podam link do jej strony, znaczy do jej nowego kanału. Ona zmieniła, bo jej się nie podobał. No. Bo jej się nie podobało tamten dart. Tu, czekajcie. To jest grota? Nie, już myślałam. <gasps> Czekaj, weźmy w dół. O. <laughs> Dobra, wypłynęliśmy. Tu mam zebrane. A. Jeszcze więcej bierzemy drewienka. Drewno dobre. No. Więc dzisiaj się pojawiają sposoby i jeśli byście mieli jakieś pomysły, co wam działają, to... O, jabłuszko. Co wam działa, to mi piszcie w komentarzu, bo ja mam przewidziane jeszcze tak do 15 odcinka. Więc mam już. Więc <laughs> mam jeszcze trochę. Spokojnie na 10 się to nie zakończy. Na 15 dopiero. Albo na 20, jeśli mi podeślecie jakieś jeszcze fajne rzeczy. Jeszcze sobie zetniemy ze 3 drzewa. To może wiem, będziemy ścinać do wieczoru. Znaczy no już jest wieczór, ale do takiego <laughs> późnego wieczora.
Okej. Bo teraz jest powiedzmy Minecraftowa szósta? Według letniego czasu. Bo według zimowego by było piąta? Czwarta? Według zimowego. Tu mam. Tu. Dobra. Zrąbiemy to drewno. Wow, równo 4 staki. Widzieliście kiedyś coś takiego? Równo 4 staki? Ale mój dom jest oświetlony. Widać, że płacę za prąd. A, jeszcze sobie pszenicę weźmy. A, to. Jeszcze sobie zbierzemy amu. Dobra. I możemy iść kimać się. Kimać się, no. Ja i moje słowo. Ja się później wypakuję i idę spać. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to, co tam. Dobra, idziemy się wypakować z 4 staków, bo to chyba ciężkie. W sumie nie wiem, gdzie ona to mieści. I to było gdzie? Tu. Nie, chleba nie potrzebuję. No, dobra. Ale jakby to jeszcze było tak... No. Jakby to tak było w takiej kolejności. Wungiel, wungiel. Tu nie, to jest dirt, o tu. Amu, amu. Amu, amu jest tu. Coś jeszcze mam? Nie, to wszystko. I dobra. 11 minut nagrania. Świetne nagrywanie, nie? Bez intra, bo ja intro mam 5-sekundowe. Jakby ktoś się pytał. No myślę, że tu byliśmy w pierwszym odcinku i schodki zrobiłam. Pamiętacie, jak tu wungiel kopaliśmy? Ta, stare dobre czasy wracają, nie?
No. Jak ja to przegapiłam? Jak ja to mogłam przegapić? Chyba że zostawiłam. Już nie wiem, ale jaki fuksior. No nic nie ma, dobra. Tam co jest? A tu też... Ja jestem chyba jakaś rąbnięta, że ja nie włażę nigdzie do jaskini. Przecież tu tyle tego... Boże, wungiel, ja powiedziałam wungiel na żelazo. Też się muszę leczyć. Będziemy bogaci! Chyba trzeba zacząć sobie robić zbroję żelazną. Tu jest? Nie. To jest tylko figę z makiem, z pasternakiem. Tylko jak ja się tam teraz... Tego masz bruk, człowieku. O. To trzeba będzie... W sumie dirt ci chyba na coś przyda w końcu. Go, go, go. No właśnie, bo ja sobie jeszcze żelazo wzięłam, bo ja byłam w tym kanionie. Tym, o. I tak, muszę się pochwalić. Proszę. Proszę, ile sztabek mam. I tak, byłam w tym kanionie, ale to na kreatywnym. To znaczy, sfrunęłam tym kreatywnym, ale wykopywałam na czekajcie. O, możemy... W sumie... Czekajcie. To będzie tak. To jest odliczę i zaraz do was wrócę. Dobra, słuchajcie, mi się przetopiło tutaj te 16, co znaleźliśmy. I widząc, że mi zostaje 39, a tu mam odliczone, to sobie zrobimy. Hopaj. Siupaj. Hopaj. I hop. No, pokaż się. No i już kozacko, nie? Dobra.
Nie, tutaj, tu będę trzymała te. T, A, W, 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 W. No, nie to. To będę się mi wszystko leci. O. A tu będę na razie trzymała to wszystko. Te rzeczy już chyba musimy wziąć sobie. Hop, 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 hop. Dobra. Tu żelazny. Mieczyk chyba może zostać. Łopata ta i ta na razie. Co zostaje? Dobra. Ciebie odkładamy. Ciebie też. Ciebie damy tu, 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 tu. I na razie niech będzie tak. No i co? Zaczynamy. Tak, ja już będę na łatwym teraz, już nie będę oszukiwać, będę na łatwym. Ja wiem, że miała być na normalnym, ale nie, ja będę na łatwym spokojnie. No. Ostatnie tchnienia. Idziemy jeszcze tu. Już mi tak spadło? Bo wiecie, ja nie jestem przyzwyczajona. No nie! Boże! Wszystko dzisiaj leci. O. Nie, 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 na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Złaź. Tu. Ha, zapamiętałam. To może jedzonko sobie weźmiemy, tak, wiecie, tak. Tak dla miłości. Ja no żartuję.
Dobra, mamy dużo chlebciów. Dodamy sobie tu chlebek, tutaj to. No i jesteśmy gotowi raczej na nasze... Myślałam, że tam creeper stoi. I chyba raczej jesteśmy już gotowi na walkę, na jakieś bijatyki. Jesteśmy, że tak powiem, odporniejsi. Teraz trzeba będzie tylko zadbać o... Dobra, ja wracam już do domku. Przykimać się. Bo 19 na wieczorynkę nie zdążę. O, tu. Kolacja. Nie, nie to. To jabłko. Dobra. Czekaj. Zobaczymy, czy już godziny wypełzły, czy... Nie ma jeszcze godzin przypełzłek. Ale się i tak przykimniemy. Kimaj! No. Nie mogę przy ścianie. No, genialnie. A nie, jest godzina, jest! Tu nic nie ma. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że tam nic nie ma. Dobra, a to jest na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie. No i co? Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!